Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, zapraszamy Was na pierwszy odcinek wspólnej drogi rekolekcji wielkopostnych ze wspólnotą Miriam. Kochani, zaczynamy od historii. Jak to się w ogóle zaczęło z tymi odpustami? Po co one są? Dlaczego one są? Zaczerpnijmy trochę z historii. Historia jest przecież królową nauk i mądrością. Więc kochani, skąd się wzięły te odpusty? Patrzymy w grzech. Prawda? Wszyscy wiemy, że jesteśmy grzesznikami i patrząc na, na grzech, patrzymy jednocześnie na sakrament pokuty i pojednania, dlatego że z racji spowiedzi otrzymywaliśmy nieraz pokutę, którą trzeba wypełnić. Ale to nie była taka pokuta jak dzisiaj, że przyjdziemy sobie do księdza, powiemy wszystkie swoje grzechy i ksiądz zazwyczaj co nam da? Dziesiątek różańca, Ojcze Nasz, prawda? Mamy jakieś takie stałe modlitwy. W czasach pierwotnego Kościoła, gdy ktoś zgrzeszył, to pokuta była bardzo konkretna i nieraz trwała latami. To nie było tak, że, że ktoś przyszedł i odmówił sobie dziesiątek różańca. Wtedy, pamiętajmy, w ogóle różańca nie było. Ale ta pokuta była surowa i trwała długo. Może kojarzymy, że trzeba było pójść do jakiegoś miejsca świętego, może kojarzymy, że trzeba było publicznie wyznać swoje grzechy, może trzeba, trzeba było uzyskać jakąś dobrą opinię o nas wtedy. Te pokuty były bardzo różne, inne niż te, które mamy dzisiaj. I trzeba zobaczyć, że z czasem Kościół właśnie widział, że te kary są bardzo długie i ludzie szukali jakiejś takiej, takiej, takiego usprawiedliwienia, takiej pomocy. Zwłaszcza że w trzynastym wieku w Kościele rozpowszechniła się nauka o czyśćcu i te barwne wszystkie takie opisy tego czyśćca, że ktoś tam jest, wiecie, palony w jakiejś takiej kadzi, prawda? Męki na kole, e, rozbijany, szarpany. Mamy wiele takich różnych barwnych opisów i ludzie się po prostu bali. Ludzie się po prostu, jak ten czyściec będzie wyglądał, więc wszyscy chcieli sobie jakoś pomóc. I papieże tamte, tamtego czasu, oni różnie o tych odpustach mówili. Niektórzy może będziemy kojarzyć z historii. Trzeba było pojechać na krucjatę do, do Ziemi Świętej, prawda? Trzeba było odwiedzić na przykład grób Jakuba Apostoła w Santiago de Compostela. Trzeba było w szesnastym wieku <clears throat> włączyć się w budowę na przykład Bazyliki Świętego Piotra w Watykanie. I mamy tych możliwości wiele. Wtedy Marcin Luter wystąpił przeciwko tym odpustom, mówiąc o tym, że to jest w ogóle nam niepotrzebne, że to jest tylko i wyłącznie biznes i handel Kościoła. I wtedy część ludzi od Kościoła odeszła. Narodził się protestantyzm. Między innymi jedną z kości niezgody był właśnie ten odpust.
E, nic dziwnego, wypaczenia także były. Wypaczenia także były, jeżeli chodzi o odpusty, ale gdy przyszedł Sobór Watykański drugi, gdy teologowie dwudziestego wieku, między innymi Karl Rahner, taki niemiecki teolog, oni mówili o odpustach, że one są nam bardzo potrzebne. Papiestwo, papieże, oni to potwierdzali, mówiąc o tym, że łagodzą nam one karę doczesną, że one są nam potrzebne w tym, żeby to, co jest naszą karą za popełnione grzechy, żeby to wymazać, żeby, żeby, żeby to zostało od nas odcięte. I dlatego Kościół podtrzymał naukę, naukę o odpustach. Dzisiaj, gdy patrzymy na to, to widzimy, że zarówno Paweł szósty, Jan Paweł drugi, papież Franciszek, którzy zwoływali ostatnie roki, lata jubileuszowe, no to zobaczymy, że oni tą naukę potwierdzali. Papież Franciszek także nam zachęca, żebyśmy nie patrzyli na odpusty przez pryzmat handlu i przez pryzmat tylko jakiejś wypaczonej historii, ale żebyśmy przede wszystkim zobaczyli to, co nam ten odpust może dać. Bliskość miłości Boga i doświadczenie pełni wolności. Dlatego ta historia może nas wiele nauczyć, abyśmy mieli właściwe myślenie, właściwe patrzenie na dar Kościoła, dar odpustu. Dlatego zapraszam Was w ciągu tego tygodnia do następnego naszego odcinka rekolekcji. Pojedźcie do najbliższego kościoła jubileuszowego, stacyjnego, gdzie możemy zobaczyć, że ludzie przychodzą, korzystają z tych odpustów i że to nie jest nic nienormalnego, że to nie jest nic wypaczonego w nauce Kościoła, ale że to jest także odpowiedź Kościoła na pragnienie ludzkiego serca. Zobaczcie najbliższy kościół stacyjny. Dobrej pielgrzymki dla Was wszystkich.
Pokornie proszę Cię, Panie, abyś ze względu na Twoją dobroć i miłosierdzie powstrzymał gromy Twego gniewu na nieszczęsnych grzeszników i udzielił im łaski nawrócenia i pokuty. Ty, Panie, przez autora pieśni nad pieśniami powiedziałeś, że jak śmierć potężna jest miłość, dlatego z całym żarem proszę Cię, spojrzyj okiem niewypowiedzianej dobroci na tych braci i siostry, pociągnij ich ku sobie i złącz nierozerwalnymi więzami miłości. O Panie, niechaj znowu powstaną ci, którzy prawdziwie umarli. Ty, który swoim potężnym głosem wyprowadziłeś z grobu śmierci Łazarza, zawołaj na nich mocnym i potężnym głosem i przywróć im życie. Spraw, by na Twoje słowo porzucili swoje grzechy i mogli wraz ze wszystkimi odkupionymi sławić bogactwa Twego miłosierdzia.
Ty sam, Panie, wiesz, jak wciąż wielu żyje z dala od Ciebie, źródła wody żywej, jak wciąż sprawdzają się Twe słowa, że żniwo jest wielkie, a robotników mało, że już jest dojrzałe żniwo na polu Kościoła. Oby ono nie zmarnowało się z powodu braku robotników, oby nie zagarnęli go emisariusze szatana, którzy są tak aktywni. Nie dopuść do tego, o najsłodszy Boże, ale okaż swą litość i wejrzyj na nędzę oraz potrzeby duchowe współczesnych ludzi i odpuść grzesznikom winy i wprowadź ich na drogi sprawiedliwości i pokoju, prowadzące do Twego królestwa życia i nieśmiertelności, który żyjesz i królujesz na wieki wieków. Amen.